Jak dobrać odpowiedni kontrast kolorów w stylizacji czy też w makijażu? Chodzi dokładnie mi o to, czyli na przykład jak bardzo jasny kolor możesz połączyć z jakim ciemnym, czyli jak one bardzo się będą od siebie różnić poziomem jasności. Najłatwiejszy sposób to przełożyć zdjęcie na czarno-białe. Zobacz, tutaj mamy Reese Witherspoon, jasne lato. Przełożyłam jej zdjęcie na czarno-białe, przez co widać różne odcienie szarości. I zobacz, jak mało jest tutaj tej różnicy tych szarości. Praktycznie patrząc na to zdjęcie, widzimy tylko jasną szarość. Jej skórę, która ma jasny odcień szarości, włosy, które mają jasny odcień szarości, oczy troszeczkę ciemniejsze, ale dalej jest to jasny odcień szarości. Więc ona nie może mieć zbyt dużego kontrastu, czy to w makijażu, czy to w stylizacji. Co za tym idzie, nie może na przykład łączyć ze sobą czerni i bieli, która jest największym kontrastem. A zobacz na zdjęcie Megan Fox, która jest czystą zimą, która uwielbia kontrast i zobacz, jak to zdjęcie jest przełożone na czarno-białe, jak widzisz różne odcienie szarości, jak ciemnym odcieniem szarości są włosy, jak ciemnym odcieniem szarości są brwi, a jasnym odcieniem szarości jest twarz. I tu właśnie widać, że ona może łączyć czerń i biel.